Diolch yn fawr iawn am If you're gonna save the day, and you're here.

To nie był Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Tu jest drugi miejsce. Nie, ale każdy aparat. prostu nie odpadał. Tu masz aparat. Dobra, to cztery kółeczka. Nie, to jedna osoba zrobiła trzy kółeczka tylko. I to jest baton. Ja robię to na dwieście kilometrów. Przyjeżdżam wszystkich. Doczytam wszystko. Ostatnie miejsce. DNF-ów nie czytam. Czytam! Nie Czytaj! DNF-ów nie. Jest tak, jedna Ory, osoba ja ma trzy kółka, Jarosław Konik. Proszę, Kurto jest pan, bo dostaje nagrodę. Prosimy o nie po nagrodę. Pięć osób zrobiło cztery kółka, od końca czytają. Kamil Alberski, Tomasz Michno, Jakub Kamiński, Remigiusz Miśkowicz. 9. Dawid Mitano. 8. Krzysztof Szarecki. 7. Łukasz Kopeć. 6. Piotr Furmański. Piąte Piotr Ostachowski. 4. Piotr Gakan. Trzecie No i teraz zapraszamy już tu pod numerki. Łukasz Jakieła.

Ciupku, jak ja mam Chodź to odczytać? No, 14! 14! O, 14 nie a, a numer 14 ma Spinoza! Brawo! Brawo! Wszystko zostaje w rodzinie! Brawo! Stosujemy następny gadżet bardzo wspaniały. Yy, sałatka stuńczyka, tajska będka. A czy ona jest na oleju roślinnym, czy w sosie własnym? W yy, losu, Nie pierdol losu, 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 losu. Losu. losu nie pierdol. To jest sałatka, tam nie ma oleju przecież. A jest tam jest za dużo kalorii. 11. Numer 11! Yy, Remigiusz Miśkowiec, tak? O? O, o. Brawo, brawo, o, sałatka z Goliard, też nasi sponsorzy. Świderek 100% pszenicy górów. 12. Numer 12. Monika Miszkoliec. Kolejny gadżet Energy and Natura Green Up od Herbapolu. Nasz jeden z organizatorów Pepe! No. Brawo! No. Brawo! Brawo dla Pepego! Dziękuję. Gratuluję! Gratuluję! Wszystko jest Teraz tuńczyk, kawałki w oleju roślinnym. Wędka! Jedźcie tego! Jeden! Numer jeden! Dominik! Podejmie, ale ja ale hamuła! Doleje, poleje, do pewno! <grym> Jakoś tak nie moglibyście to zrobić. To było ustawione od samego początku, jak się tam wydało. Tam. Jest się e, baton Korn ucania. Big Orzechowy, też nasi sponsorzy. Możemy cię sobie odwiedzić stronę, na naszej y, stronie sponsorów oczywiście. 15! Numer 15, Dawid Mitana! Brawo! <grymne> Brawo, gratulujemy! Kost... Dziękuję! Proszę bardzo! Teraz kolejna herbatka, Green Gratulujemy! Jest! Numer 25! Numer 25 ma pociąg! Zapięknowanie trasy! Brawo, gratulujemy! O, batonik firmy Herbapol, slim figura, baton zbożowy zawiera to nasiona lub zbrodni! Żebyś nie trafił w środkiem! Ramy ma! 9, numer 9! Pęć łuka, tak? Brawo? Gratulujemy. Bardzo dobrze Matoni. Smacznego. Kolejną rzeczą, jaką lotujemy jest Dzień też, też... lekarówka na kobiet. <laughs> Herbatka Green Up. 16. Numer 16. Ziemniak! O, tak się chciało pić czy nie <laughs> Zdrowiaj, zbucza, zbucza, zbucza. Siatka firmy y, numer 7 głównego sponsora Markina nagroda dzisiaj Główna nagroda sponsorowana przez y, sponsora Tak, siatka na głowie Można, Można z niej zrobić koszulkę Można albo sobie deszczowo. wyciąć, nakleić Można udusić świnkę morską A co, eksperymentowałeś? Nie, ale nienawidzę moich świnek morskich 23 23 to ja. No to dziękuję za tak wspaniałe zawody. Brawo. Dziękuję za przybycie. Zapraszamy za rok.